Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Wow! Uważaj na obrazek, Bandit!
Jesteś Berek! Wszyscy uciekamy!
Hej! <laughs> Wracajcie!
Spróbuj mnie złapać!
O, kręci mi się pod maską.
O nie! Nie, nie, nie!
Mój obrazek! Nie!
Bandit, ty to zrobiłeś?
Co? Nawet go nie tknąłem! Buster, to naprawdę nie ja!
Buster, chodź tu. Aż! Namalowałam ci obrazek na pociechę. Widzisz? To ty, a to dinozaur.
Ash, dlaczego jesteś smutny?
Bo Bandit przejechał po moim obrazku!
To wcale nie ja! Ja nic nie zrobiłem! Przyrzekam!
Czy mówisz prawdę, Bandit? Ważne, żeby się przyznać do błędu. Nawet jeśli to był wypadek.
Nie, to ja przejechałem po obrazku Asha. Przepraszam, to było niechcący. Za bardzo się rozpędziłem. Nie zauważyłem.
Buster, dlaczego nic nie powiedziałeś?
Bo nie wiedziałem, co o mnie pomyślicie. Bardzo przepraszam, Bandit. Nie chciałem, żebyś miał przykrości. Chyba się bałem.
W porządku. Wybaczam ci.
To bardzo miło, Bandit. Buster, nie jest łatwo przyznać się do błędu. Trzeba dużej odwagi, by powiedzieć prawdę. Brawo! Hej, wstańcie i ustawcie się. Chyba mam dobry pomysł, jak można naprawić obrazek Asha, żeby znów był ładny. Twoja kolej, Ash. Pomarańczowy. Żółty, zielony, niebieski. Brawo, kochani!
Powstała tęcza i nawet nie widać śladu kół.
Wow, jest ładniejszy niż był!
Aha! Buster, Scout, ćwiczycie groźne miny na Halloween? Hmm?
Aha, chcemy pobić halloweenowy rekord straszenia i nastraszyć całe miasto! Zaczniemy od ciebie, Monty!
<laughs> To ty nie wiesz? Jestem nieustraszony. Nic mnie nie przerazi. Aaaa!
A?
No dobra, nic prócz królików. Na ich widok zaraz mam ciarki.
Króliki, aha!
Ruszaj, Buster! Trzeba nastraszyć całe miasto!
Następny przystanek, rekord straszenia! No to naprzód!
Uważajcie, nie nastraszcie nikogo za mocno. To przecież ma być zabawa.
Oj, chyba nikt się mnie nie boi.
Buu! <laughs> Aż nastraszony! Bój się, Amber!
O!
Mega! <laughs> Ostatni sąsiad do nastraszenia.
Monty? Mówił, że jest nieustraszony.
Coś ty, uwierzyłaś mu w to?
Aaaa! O nie, tylko nie królik!
Napędzimy mu najstraszniejszego stracha w straszliwej historii strasznego straszenia. Naprzód, Buster!
Aaaa! Króliki!
Ojejku! Monty! Kierunek ratować Montiego! Tu jest! Popatrz, Scout! O, o!
Te okropne uszy! Zostawcie mnie! Zostawcie!
Przepraszamy, Monty. Chcieliśmy pobić rekord super straszenia.
Może odrobineczkę przesadziliśmy.
Nic nie szkodzi. Już się nie gniewam.
Tak! Napędziłem wam stracha! <laughs>
Wow! To jest mroczny las.
Okropny! Jedźmy tam! Kierunek mroczny las!
Czy to dobry pomysł? Patrz, jakie ciemne chmury. Może spaść deszcz.
Wyluzuj, Scout! Nie będzie deszczu! Za mną, zderzakowcy! Naprzód! Nie byłem tu nigdy dotąd. Może znajdziemy potwory? Albo ukryte skarby!
Buster, poczekaj! Zgubimy się!
Digli! Wyluzuj! Jestem autobusem i zawsze znam trasę.
Hej, tu nie jest fajnie.
Aż! Wyluz!
Oj!
Bez obaw. Zgodnie z wyliczeniami ryzyko burzy wynosi...
Grzmi gdzieś blisko. Nie chcę tu być.
Błyskawice są niebezpieczne, a my jesteśmy z metalu.
Tylko bez paniki! Tylko bez paniki!
Buster, co robimy?
Wiecie, wyluzujcie! A!
Jak mamy wyluzować? Przecież jest ulewa!
Musimy wracać do domu. Ja znajdę drogę. Chyba.
O, wielka błyskawica.
Nie teraz, Digli. Ach, ale pada. Nie widzę, dokąd jechać.
Oj, rozładowałam się.
Nie zostawimy cię! Dalej, Scout! Popchniemy cię!
Ojej, rzeka!
Woda się podniosła! Jest głęboko!
Grozi nam zalanie albo rdza!
Przejedziemy rzekę! Trzymajmy się razem, to damy radę! Uda nam się! Zderzakowcy, naprzód!
Niczego się nie boję!
Za mną! Wracamy do domu!
Udało się! Dzięki tobie, Buster!
Wybaczcie, że jechaliśmy w deszczu, ale nic nam się nie stało! Brawo, drużyno! <laughs>
Przy choince pięknej tak zebrali wszyscy się. Mikołaj jest już w saniach swych, czy słyszysz dzwonków dźwięk? Jaki miły widok ten choinka w świąteczny dzień. Jakie szczęście mamy dziś z przyjaciółmi w święta być. Do choinki pięknej tak bandit zbliża się. Chce ukraść dziś prezenty te i zepsuć nam ten dzień. Niech ktoś już powstrzyma go, to łobuz wielki jest, bo kradnie spod choinki, dziś nie waha przy tym się. Ta choinka piękna jest, lecz łobuz bandit chce zabrać dziś prezenty i wszyscy zasmucą się. Niech ktoś już powstrzyma go, to łobuz wielki jest, bo ukradł spod choinki, dziś nie wahał przy tym się. Choinka piękna jest, ale prezentów brak, lecz bandit sprawę sobie zdał, że zrobił coś nie tak. Zobacz, bandit łobuz ten zrozumiał dziś swój błąd i oddał nam prezenty te w dzień wesołych świąt. Przy choince pięknej tak zebrali wszyscy się. Bandicie, pod choinką też dla ciebie prezent jest. Jak miły widok ten choinka w świąteczny dzień. Jakie szczęście mamy dziś z przyjaciółmi w święta być.
Czas minął. Nie mogę się doczekać pokazu waszych eksperymentów. To może zacznę od eksperymentu z tęczową wodą. Ha, ale zaraz. Czego nam jeszcze brakuje, dzieci?
Mnie brakuje mamy.
Gogli?
Zgadza się, Buster. Gogli!
Wow!
A co to?
To moje śniadanko. Nie zrobiła się tęcza? Trudno, czekam na wasze eksperymenty po przerwie. <laughs> Oby się lepiej udały niż mój.
Wow, rakieta wygląda super, Bandit.
Pewnie, ale twój wulkan też jest naprawdę niezły.
Kiedy wleję ten ocet do krateru, nastąpi wybuch.
O-o!
Elektryczna rakieta! Ta rakieta ma tyle siły, że porwała śniadanie w kosmos!
Te baterie rzeczywiście są spore.
O, łapać rakietę!
Zostaw to mnie, Buster! Uwaga, oto Super Scout!
Bandit, skocz na huśtawkę, jak powiem hop. Gotowy?
Jesteś tego pewny?
Nie.
Wybacz, myślałem, że już.
Niedobrze.
Buster?
Szybko! Trzeba czymś zatkać krater! Słońcem! Aż!
O, mały włos.
To było genialne! Kto wymyślił ten projekt?
My wszyscy. To jest wspólny projekt.
Ale teraz musicie sprzątnąć niestety, a ja sobie zjem kanapeczkę. Nie przepadam za kanapkami z rakietą.
Look, it's Buster and Scout. But what have they seen?
Uważaj, Busterze, bandit zbliża się.
Oh no! Terry is stuck in the mud.
Uważaj, Busterze, ma zamiary złe.
Buster's trying to push him out, but it's no good.
Narobi kłopotu, kto uratuje nas.
Terry is really stuck.
Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas. Super Buster na ratunek mknie.
Now Scout is trying. Oops.
Super Buster zawsze zjawia się.
Now Scout is stuck too.
Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma.
What are they going to do?
Tak to Super Buster pomoże nam, hurra!
I think Buster has an idea. I wonder where he's going. He's zooming down the road. There's Tony the truck. He's going very slowly, but he pulls over to let Buster go past.
Uważaj, ocknij się, bandit zbliża się. Uważaj, ocknij się, ma zamiary złe. Narobi kłopotu, kto uratuje nas.
Now Buster is driving as fast as he can down the road.
Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas.
Vroom, vroom.
Super Buster na ratunek mknie.
Now he stopped. I wonder what Buster is up to.
Super Buster zawsze zjawia się.
Oh, wow! It's Super Buster!
Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma.
Hooray! He'll be able to help Terry and Scout.
Tak to Super Buster Pomoże nam, hurra!
Now Super Buster is flying as fast as he can. Here he is to rescue Scout and Terry. Oh, look! He's using his laser powers to lift Terry out of the mud.
Uważaj, Scout, bandyt zbliża się. Uważaj, Scout, ma zamiary złe.
Great job, Super Buster. Now he's doing the same thing for Scout.
Narobi kłopotów, kto uratuje nas.
Just like that, they're safe again.
Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas.
Hooray! They're so grateful to Super Buster for saving them.
Super Buster na ratunek mknie.
But that's all in a day's work for a superhero bus.
Super Buster zawsze zjawia się. Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma.
Whoosh!
Tak to Super Buster pomoże nam.
Off Super Buster goes.
Hurra!
Aw, Buster, it was all just a dream. But what a fun dream it was.
Scout i Buster Bus na dworze dzisiaj są. Cieszą się zimną pogodą. Scout zobaczyła oblodzony staw i pędzi w jego stronę, brum, brum, hurra. Buster pomyślał, że też spróbuje, ale ups, poślizgnął mocno się. Nie martw się, Buster, wszystko jest okej. Ślizgaj ze mną się, ja nauczę cię. Buster musiał chwilę uczyć się, ale już wow, idzie mu świetnie. Ślizga się więc na lodzie w koło. To Buster i Scout, ale wesoło. Scout i Buster Bus jeżdżą po lodzie, pędzą i unoszą w górę się. Ale Buster wylądował źle, no i lód pod nim pokruszył się. Hej, panie bałwanie, czy słyszysz ich tam? Mamy duży kłopot, błagamy, pomóż nam. Och, bohaterze, uratowałeś ją. Scout i Buster Bus do domu wracają.
Tak, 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 szkoły czas. Uśmiechnięty każdy z nas. Gdy wypadek zdarza się, naprawiamy wszystko wnet. Tablica w dół, zegar zepsuł się. Naprawmy szybko wszystko. Pracujmy razem, bo nauczyciel jest tak blisko. Tak, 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 szkoły czas. Uśmiechnięty każdy z nas. Gdy wypadek zdarza się, naprawiamy wszystko wnet. Rozejrzyj się, tyle części jest. Muszą trafić na swe miejsce. Porządkujemy je, staraj się, to wyścig z czasem jest. Tak, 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 szkoły czas. Uśmiechnięty każdy z nas. Gdy wypadek zdarza się, naprawiamy wszystko wnet.